Męskie Granie Orkiestra 2025. Natalia Przybysz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Igor Herbut, witamy bardzo serdecznie. Błażej Król, cześć.
Cześć, cześć.
Ralph Kamiński.
Dzień dobry.
Słuchajcie, jedno się nie zmienia. Przez 16 lat jedno się nie zmienia. Mówię to zarówno do trójki debiutantów w orkiestrze, jak i do osoby, która już kilka bochenków z tego pieca orkiestrowego wyjadła w tym zespole. Jedno się nie zmienia przez 16 lat. Nie wiem, jak to się dzieje i nie ma na to pewnie żadnej definicji. Nikt tego nie upisze i nie stworzy, ale zawsze te premiery singla, moment, w którym to się odpala i idzie w świat, to jest jakaś absolutnie niewiarygodna podjarka. Jesteśmy 5 minut po premierze, byliśmy w studiu radiowym o godzinie 12, teraz jest 12:10, piosenka wybrzmiała i myślę sobie, że takie emocje, takie bardzo pozytywne emocje we mnie i w wielu, wielu, wielu odbiorcach będą grały jeszcze przez długo. To teraz pytanie najpierw, nie chcę powiedzieć weterana, bo ty nigdy nie założysz kapci, drogi Błażeju, moim zdaniem.
Daddy.
<laughs> Ale czy ty, <laughs> jak ty odbierałeś te rzeczy, kiedy byłeś w orkiestrze i kiedy okazało się, że no właśnie teraz to idzie w świat?
Will you be my daddy?
Piękne uczucie i to jest to uczucie, które miałem szukając prezentów przed świętami. Może to górnolotne, ale no takich emocji już nie ma, czekając na święta. Chyba że jesteśmy mocno ugruntowani w wierze. Natomiast no jeżeli ja jestem taką osobą, która znajduje w tym czekaniu na singiel, w tych minutach, kiedy już wybrzmiał, tych emocji, które jako dziecko dotykałem, czekając na takie święta albo inne takie wakacje. O.
No jak tak mówisz, to mi się od razu przypomina jedna z piosenek zespołu The Future Has Christmas Was Better in the 80s. Z czym się nie do końca zgadzam, ale rzeczywiście coś może w tym być.
Sentymentalizm i melancholia u mnie króluje, także...
To teraz tak, teraz debiutanci w orkiestrze. Natalio,
Dzień dobry.
dla ciebie. Czym to jest?
<laughs>
Bo o spotkaniu już mówiłaś na żywo na antenie, kiedy byliśmy w studiu, w czasie rzeczywistym, że to było jakieś takie właśnie takie połączenie różnych rzeczy, no ale jak domyślam się, do tej pory odbierałaś tylko informację, że w orkiestrze będzie ta osoba, ta osoba, ta osoba, natomiast teraz jesteś bohaterką tej właśnie materii, taką żywą bohaterką, główną bohaterką. Co to dla ciebie znaczy?
Jest to dla mnie duże wyróżnienie i wielka atrakcja i przygoda. Na początku, jak jeszcze rozmawialiśmy właśnie o tym pierwszym spotkaniu, to ja się w ogóle bałam. No, że jednak jest to tak duże przedsięwzięcie i duży organizm, z którym trzeba też, muszę użyć tego słowa niezbyt świetnego, dealować, a jednak chodzi o jakąś sztukę i o wytworzenie czegoś wspólnie. I Ralph mówił o kompromisach, z którymi nie jest łatwo, jak się chce naprawdę coś z serca wytworzyć.
Mhm.
Natomiast okazuje się, że nasz proces, który był, gdzie byliśmy sami i mogliśmy po prostu napisać piosenkę, która de facto przetrwała próbę różnych producentów, produkcji, propozycji i tego ognia ognia procesu, który jest trudny, no bo to jest nagle w naszej intymnej przestrzeni twórczej pojawia się cały sztab ludzi i ten proces i ta nasza piosenka przetrwała to, więc mnie to bardzo cieszy. Była to też bardzo duża przygoda. Ja to porównywałam, jak pojechaliśmy razem na nasz twórczy wyjazd, to pierwsze, co mi się przypomniało, to jak wypływałam na ocean, dosłownie atlantycki, ze znajomymi narzuconymi z zewnątrz. I pierwsze, co powiedziałam Ralphowi, to Ralph, wiesz, mogłabym z tobą płynąć przez Atlantyk.
Wiesz co, ale
Ale teraz wiem, że ze wszystkimi, że my we czwórkę byśmy razem też dali radę przez ocean.
Znaczy, ja bym prawie Igora wypuścił za burtę, ale potem bym go wyłowił.
to jest niesamowite. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że akurat w twoim przypadku, ja mam wrażenie, Natalia, że ty na męskim graniu przeszłaś, znaczy inaczej, raz, że trochę musiałaś powalczyć ze sobą, ale też musiałaś powalczyć z repertuarem, który nie do końca był twój, a trzeba było wejść na scenę i to brawurowo przedstawić. Pierwsze lata męskiego grania, Janis Joplin.
Janis.
Pamiętam chociażby koncert w Starym Browarze Mieszczańskim we Wrocławiu, tam po prostu nie było czego zbierać po tym, to fantastyczne. Maanam, przecież płyta O. Zagrać taką płytę, druga płyta zespołu Maanam, może nie ta najbardziej kultowa, ale jednak bardzo ważna z wielu powodów. I daliście radę z zespołem w sposób naprawdę wręcz bestialski, bym powiedział. Co więcej, różne się sytuacje na męskim w twoim przypadku zdarzały.
Dziękuję.
Prezenter kiedyś szukał twoich okularów przeciwsłonecznych, bo ci jest...
To jest ta historia, którą znowu opowiadasz, ja jej kompletnie nie pamiętam.
<laughs> Zgubiłem i pokazywałem ci z fosy. Natalia, są, nie martw się, wszystko jest okej. Więc
Ja myślałem, że Natalia w ogóle już była w męskim graniu.
dlatego to pytanie, czy bardziej wyzwanie, czy bardziej przygoda?
Dla mnie to...
Przygoda, ale też wyzwanie i też to, że ja, no, nie ukrywając tego za bardzo, trochę na to czekałam wiele lat. Więc też jestem jakoś wdzięczna, że to jest ten moment i że to się teraz wydarza.
I
Jestem bardzo też zadowolona z naszego składu i no jest to szczęście spore. Jeszcze powiem tylko, dla mnie w tej całej historii o męskich graniach kochałam najbardziej taki moment, kiedy moi rodzice we Wrocławiu ze mną zaśpiewali Dzieci malarzy i moja mama po prostu namalowała sobie na takim wielkim barabanie piękny obraz i powiedziała, terapię czas zacząć, uderzyła w ten bęben i płakali wszyscy łącznie z techniczną obsługą jakby sceny.
no, to jest... Wiesz, co było tam we Wrocławiu? Jak ona zaśpiewała pierwszą frazę, to publiczność natychmiast zareagowała. Ja to bardzo dobrze pamiętam. Na zasadzie, córka, to idź teraz na kawę, to teraz mamusia, tak? Po prostu niesamowite to było.
Mhm.
Absolutnie niesamowite. Ale weźmy Igora teraz na warsztat. Ze wszystkim mogłem cię skojarzyć, no bo twoja droga artystyczna jest dosyć swoista, bym powiedział, i to są też bardzo specyficzne piosenki, niekoniecznie takie, Że stoisz przed sceną i tylko i wyłącznie szalejesz, tak?
Mhm.
Ze wszystkim mogłem cię skojarzyć, ale niekoniecznie z momentem, kiedy orkiestra wychodzi na front i się zaczyna po prostu totalna, przepiękna jatka. No więc teraz, jak ten świat smakuje dla ciebie?
Czuję się jak u siebie i zostałem przywitany tutaj naprawdę jak do rodzinki, zresztą co też to w jakiś sposób zostało powiedziane i też tak werbalnie, niewerbalnie. Fantastycznie, to jest, noszę czapkę z marzeniem, o tutaj dream, takie jest słowo i to trochę, i to jest marzenie. Było marzenie, nie chciałem tego przyznać jakoś tak, powiecie jak to jest, że o jak to powiem, no to to się nigdy nie stanie.
Mhm.
Ale podczas mojego grudniowego po prostu urodzinowego jakiejś takiej myśli powiedziałem, że no, że jakiś taki trudniejszy chyba czas, okres. I ten świat odpowiedział w sposób niebywale, niebywale piękny i niebywale zaskakujący w postaci właśnie chociażby tej możliwości po prostu tutaj męskograniowej.
Wyjdzie z ciebie bestia?
No na pewno. Ralph się ze mnie śmieje, że to ja tutaj chciałem po prostu te pazury przez wszystkie, żebym po prostu trzy akordy darcie mordy ale wszyscy potrafią tutaj bardzo plastycznie.
Nie, ale po prostu
Ale słuchajcie,
Igor jest spektakularnym wokalistą.
podziwiam jego darcie mordy. No, jest spektakularny.
ja wam tylko chcę powiedzieć o jednej rzeczy. Jak w 2022 roku był Jacek i Kasia i Kwiat Jabłoni, też zastanawialiśmy się przed pierwszym wykonem, co tu się za chwilkę stanie i jak to w ogóle... Ja mam taką zasadę, że nigdy nie uczestniczę w próbach orkiestry wcześniej. Mógłbym oczywiście moich przyjaciół poprosić, wpuśćcie mnie, żebym to usłyszał, ale nie chcę tego robić, dlatego że chcę sobie największą niespodziankę zostawić na moment koncertowy. I powiem wam, że jak artyści Kazika zabrzmieli, jak oni po prostu podeszli do tego mikrofonu, jak huknęli, to ja mówię, po koncercie mówię, Kaśka, zakładasz po męskim graniu zespół punkowy, bardzo cię proszę.
Będzie fajnie, no. Pierwszy numer.
Nie?
Nie, no super będzie, super, super.
To fantastycznie.
Jesteśmy po próbach i to będzie ogień bardzo, bardzo, bardzo. Zapraszamy bardzo, bo
Jesteśmy w trakcie prób, ale tak, po takich próbach.
A ja pamiętam pana pierwsze pojawienie się na męskim graniu.
Ja tak, ja też pamiętam. Mhm.
Pamiętam rozmowy nasze i pamiętam śniadanie w hotelu, w którym mieszkaliśmy, jedliśmy to śniadanie i gadaliśmy o tym, jak było.
Tak. Aha. Tak.
No to teraz twoja perspektywa.
No ja bardzo się cieszę, że w końcu jestem w Orkiestrze Męskiego Grania. Myślę, że moi słuchacze będą zachwyceni. Czekali na to bardzo długo, bo ja bardzo chciałem być wtedy, jak byłem takim długowłosym artystą, ale coś tam się nie udało. Ale cieszę się przede wszystkim, że jestem z nimi w tym męskim graniu, bo każdego z nich uwielbiam jako artystę. To nie było łatwe spotkać się, żeby coś razem stworzyć, bo to nigdy nie jest łatwe, kiedy spotyka się czterech artystów, twórców, którzy każdy ma swój świat, swoją estetykę, ale tyle, ile ja się już nauczyłem przez to już prawie pół roku tej wspólnej pracy, to naprawdę jestem bardzo, bardzo, bardzo za to wdzięczny, a ja męskie granie wspominam, proszę Państwa, wspaniale, ponieważ to męskie granie zawsze gościło mnie W takim piękny sposób, dając mi tą swoją bardzo szeroką platformę, żebym ja mógł swoje indywidualne światy pokazywać. Czy to były Kosmiczne Energie, czy to był Bal u Rafała i w ogóle. A teraz jakby to jest jedyne koncerty, które ja robię latem, to jest Męskie Granie Orkiestra i cieszę się, że to są tylko te koncerty, że nie mam swoich tras, bo będę celebrował to, na co czekałem latami.
O Igorze jeszcze nie mogę nic powiedzieć w kontekście orkiestry i męskiego grania. O Błażeju już mogę mnóstwo powiedzieć, bo to są po prostu wcielenia absolutnego szatana na scenie, który wchodzi i nie ma dla niego rzeczy nie do zrobienia. O Natalii już mówiłem, natomiast o Ralfie mam taką, pewnie też ci to już nieraz przytaczałem, taką dykteryjkę z jednego z koncertów, jeden z pierwszych koncertów i to rzeczywiście był ten cały anturaż na scenie, to były tańce, to była choreografia, to był Ralph, który po prostu...
Mhm.
Miałem okazję to oglądać na backstage'u. To mniej więcej było tak, że koncentracja Ralpha, przynajmniej tak wyglądał. To jest sytuacja pod tytułem, dobra, zagramy jeszcze dwa koncerty i jest koniec świata, nie? Mamy trzy koncerty do końca tego świata i lecimy. I ktoś mi wtedy powiedział, to chyba Arek Stolarski był z agencji Live. Mówi, ty, tak jak widzisz to wszystko, to znajmy skalę oczywiście, spokojnie, znajmy skalę, ale mamy swoje Bohemian Rhapsody, nie? Jeżeli chodzi o w ogóle cały anturaż i całe wyposażenie tego artystyczne, co tam przyniosłeś na tą scenę i co zaprezentowałeś. Super. Dlaczego w tym roku, i to jest do Natalii pytanie, tak bardzo ważne
Mhm. Mhm.
jest przymiotnik ziemski?
Ojejku, no jesteśmy teraz też no chyba po wyborach prezydenckich. Wydaje mi się, że to, co te wybory pokazały, to to, jak bardzo jesteśmy podzielonym krajem na pół. I mnie osobiście najbardziej właśnie największym wyzwaniem było w ogóle zmierzenie się ze słowem właśnie męskie i z taką no, binarnością w ogóle i właśnie dzieleniem zero-jedynkowym na pół świata.
Mhm.
Tak jak teraz zdaje się, że jest u nas w Polsce. I chciałam po prostu odczarować to słowo, poszerzyć, żeby się to pojęcie bycia razem w muzyce stało bardziej inkluzywne i bardziej ludzkie, jako to jest tak naprawdę dla mnie większy walor. Bycie człowiekiem, który ma prawo odczuwać i wyrażać różne emocje.
Dlaczego najgłośniej w tym utworze słychać słowa kocham, kocham, kocham?
Tak, to jest akurat piękna anegdota związana z tym, jak te trzy słowa wjechały.
Powiedz.
Było tak, siedzieliśmy już w fazie produkcji, nagrywania z producentem piosenki i on, Dry School, powiedział, tutaj, słuchajcie, nie ma orzeczenia. Więc ja wtedy powiedziałam, No dobra, faktycznie, Kora była tą osobą, która potrafiła śpiewać o kochaniu i o miłości najlepiej, odmieniać miłość przez wszystkie przypadki i
Bo miłość jest jak opium.
bo miłość zaczyna się od miłości i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
W każdym razie wypowiedziałam jej imię. Już wstępne ciary poczuliśmy wszyscy i wtedy Igor opowiedział historię.
Mów.
Jak z zespołem po raz pierwszy na scenie programu telewizyjnego, który udało się w jakiś sposób dziwny wygrać. Po raz pierwszy, gdy Kora usłyszała nasz utwór, gdy skończyliśmy grać, skwitowała to słowami kocham, kocham, kocham. Zdecydowaliśmy, że to musi się zdarzyć.
Po zdaniu to bardzo ziemskie, by kochać, i wtedy zaśpiewałam kocham, kocham, kocham.
To zrobiło ten refren.
Trzeba to tam
To zrobiło ten refren.
Prawda jest taka, że my szukaliśmy jakiegoś spoiwa, bo coś ciągle nam nie grało.
włożyć.
Ciągle wszystkim nie grało wokół. I nam, artystom, i ekipie, i tak.
Producentów chyba też było kilku, z tego co wiem.
Znaczy był casting na producentów, ale...
Tak. I te słowa trzy, kocham, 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 po prostu zrobiło taki klej, scaliło wszystko i to naprawdę ta energia Kory, która wciąż, jak ty to ładnie powiedziałaś, pole siłowe jest obecne, po prostu
Pole siłowe. Ja teraz dużo pracuję z tym polem siłowym i
Ja czuję nawet tutaj
to
Ralph tak
siedzę.
jest tutaj, nie?
samo.
A nie macie wrażenia, że ten numer...
To jest.
Przepraszam, muszę ci zwrócić uwagę, bo ty mówisz nam, że prezentujmy utwór w radiu. Nie znoszę słowa numer, to jest utwór.
Utwór.
Numer, to jest nie numer, to jest utwór.
To
Tak
<laughs>
ja mówię czasem...
samo nie ma słowa wykon, to nie, to jest wykonanie.
Tak samo jak Piotr nie
To jest utwór, to nie jest numer.
To jest numer.
pozwala powiedzieć słowa, że puszczamy
To jest...
Puszczamy.
piosenkę, tak?
Nie, różne tam rzeczy mamy. Ja bardzo ci dziękuję za to,
Teraz państwo widzą,
Albo że
Piotr. To ty zrobiłeś mi, ale to jest
teraz
utwór się nazywa.
utwór.
Drogi Ralfie, otóż ten utwór.
Piosenka jest bardzo ładnym słowem.
Ja bardzo często zamieniam też...
Tak. O, patrzcie, szefa upomniałem, ale będę miał. Ja już nie pracuję.
Ale dobrze, słuchaj.
Dziękuję państwu, bardzo miło było.
tak wyglądało właśnie tworzenie tego utworu. Tak, sparring partner najlepszy, Ralph Kamiński.
Słuchaj. Ale wiecie co? Ja mam czasami też takie określenie zastępujące słowo utwór, bo ja mam wrażenie, że czasami jak jest utwór, inna sprawa, że w rozgłośniach radiowych jak jest utwór instrumentalny, to niektórzy mówią na to piosenka, ale to jest jakby by the way. Pieśń, Ralph.
Bardzo lubię pieśń.
Pieśń,
Bardzo,
Pieśni, tak.
pieśń, pieśń.
bardzo lubię.
Jak Nick Cave w swojej biografii cały czas mówi o swoich piosenkach pieśni.
Ekstra.
Dobrze, ten utwór, ta pieśń, niejako dla mnie, jak to pierwszy raz przesłuchałem i drugi też, no to powiem wam tak, nie macie wrażenia, że to są dwie piosenki, dwa utwory w jednym, że on najpierw gdzieś tam do połowy jest taki trochę pod kocem,
O.
No i chyba bym powiedział, że nawet ze 4.
trochę się przytula, a później zaczyna być, widzisz od razu, nie? 14 tysięcy ludzi, którzy po prostu to skandują.
Mamy nadzieję taką.
Trochę to jest celowe? Celowa robota, czy nie?
Myślę, że może to wynika z tego połączenia światów, ale też dla mnie każda dobra kompozycja w wersji takiej akustycznej powinna się bronić. To, co w tym utworze jest dla mnie najmocniejszym, to jest ten tekst, który on ma przekaz, prawda? On jest przystępny, ale ma głębię. Myślę, że tutaj jest bardzo dużo, jak się Natalii, która też powiedziała o tym ziemskim graniu, bo to jest, że to jest takie ludzkie, to jest tak niedosłowne, ale też właśnie ta wersja demo jest fantastyczna. Mam nadzieję, że kiedyś będziemy mogli państwu tak zagrać taką, była bardziej taka folky.
No.
I to takie ciary, to takie wzruszenie. No i chcieliśmy to czy...
Folki?
Cicho bądź. Specjalnie taksówka przywoziła moją gitarę godzinę, bo nie zabrałeś gitary.
A to prawda, to prawda.
Ale nie, słuchajcie, bo wiecie dlaczego?
Ale folki?
Bo nie, ale chodzi o to, bo jakby ważne
Nie, poczekajcie, bo to ważny moment.
Trochę tak.
jest, żeby była ta rockowość i to musiało być rockowe, prawda?
Nie musiało być, to jest efekt z połączenia tych smaków.
No dobrze, Błażejku, to ja już pójdę. <laughs>
Nie, no teraz, ale to teraz diable rogaty, no powiedz coś o sobie podczas nagrywania tego kawałka, no bo ty jak akurat jesteś takim tutaj, tak mi się wydaje, zawsze był, z Błażejem to zawsze było tak, co uwielbiam, zresztą w każdym z was coś uwielbiam na swój sposób, ale z Błażejem jest tak, że jak wszyscy, że tak powiem, czeszą grzywę w jedną stronę, to Błażej przychodzi i małym grzebykiem wyczesuje wszystko w drugą i się wszystko zgadza.
Znaczy, Błażej teraz sobie podebrał moją charakteryzatorkę i będzie z nim jeździła, bo mu odkryła, że ma loki.
<laughs> No i o to chodzi, no i o to chodzi.
No to do czesania nawiązuje, to mów.
Twoje wrażenia z nagrywania?
Każdy przyjechał z jakimś pomysłem, każdy chciał oddać cząstkę siebie. Ralph przywiózł fragment bridge'a, cały bridge w zasadzie. Ta historia i to hasło ziemskie, no idealne, idealne, no razem z wideo, które pokazuje nas jako przyjacieli z innej planety. No a jaka w tym moja rola? No siedzieliśmy z Igorem, z Natalią.
I dżemowali sobie po prostu.
Tak, i dżemowaliśmy sobie, tak.
Znaczy myśmy z Natalią poszli spać.
No Błażej, ty też powiedziałeś pierwsze zdanie tej piosenki.
Ale nie, ja muszę państwu powiedzieć, jak to było. Bo Natalia się pochorowała się i późno przyjeżdżała.
Bo nie mogłam usiąść.
Ledwo wszedłem, kupiłem kawiarkę, bo mówię, że jak tam nie będzie dobrej kawy, to ja nie wytrzymam z nimi. Igor już, no to róbmy, róbmy. Ja mówię, Jezu, Igor, daj się zalogować, nie ma Natalii.
No bo pianino było.
No róbmy, róbmy, róbmy.
Nie no, była ta no,
Ja mówię, ale ja poczekam, bo ja przygotowałem tam, na szybko robiłem też w domu, że ja prezentację, moją koncepcję, nie?
prezentacje były.
Ale że muszę to przed Natalią, no ale i sobie chłopaki siadli i sobie wymyślili całą refren, no po prostu.
Pianino, gitara akustyczna.
Ja sobie poszedłem wtedy na jakąś tam rozmowę prywatną, a Natalia jechała, nie?
A ja po prostu trenowałam, czy ja mogę już usiąść, czy muszę jeszcze iść jeszcze spać. Nie mogłam śpiewać, bo dostawałam ataku kaszlu i wszyscy się na mnie wściekali. Boże, weź przestań już kasłać.
Ale nie, wcale nikt się nie wściekał, ona jest taką wokalistką, że w ogóle nie słychać tego, że byłaś chora.
Wszyscy mówili, przestań kasłać. No, później oczywiście nagrywaliśmy już to w fazie, kiedy ja już byłam zdrowa, ale wymyślanie, o Boże.
W ogóle.
Wiecie co? Jest taki moment w tej piosence, który troszeczkę otwiera taką mi w głowie, znaczy mnie to odważa do pewnych rzeczy, ponieważ ja wam powiem szczerze, jako prawdopodobnie ta osoba, która w ostatnich 16 latach najczęściej musiała odpowiadać na jedno pytanie, a w kontekście książki, którą napisałem o męskim graniu, to już tym bardziej. Panie Piotrze, dlaczego męskie?
O, właśnie.
I zaczynała się po prostu cała kawalkada po prostu zdarzeń, pytań, domysłów, odpowiedzi, moich tłumaczeń, prostych odpowiedzi, skomplikowanych odpowiedzi.
I wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że jak usłyszałem na samym koniuszku męskie, to powiedziałem sobie, dobra, to po Wojtku Waglewskim, który powiedział, ale muzyka jest kobietą, oni mi teraz po raz drugi tak wyraźnie odpowiedzieli na to pytanie.
Puentę. Puenta.
Dzięki za to w ogóle.
Bardzo dziękuję.
No to jeszcze jedna rzecz, Igor. Wasze spotkania i rozmowy, rozkminki na temat repertuaru, bo domyślam się, że to nie jest łatwe.
To nie jest łatwe.
Przeszłość męskiego grania zna przypadki, kiedy nie było to łatwe, bo nigdy to nie było łatwe, bo każdy chce coś od siebie i to jest najważniejsze. Podobnie jak w radiu.
Ale technicznie.
Każda audycja każdego redaktora jest najważniejsza na świecie, ja to rozumiem. Każda piosenka każdego artysty w takiej orkiestrze jest najważniejsza na świecie, ja to rozumiem. Jak było w waszym przypadku?
Technicznie jest to dość trudne, ponieważ no, repertuar, bardzo dużo utworów zostało już wykorzystanych i zrobionych. Nie chcieliśmy niczego powtarzać. Udało się znaleźć utwory, których nie było i które zabrzmią naprawdę w fantastyczny sposób. Ja się bałem tego, ale skład jest świetny. Każdy z nas ma tak po prostu swoich ludzi, też swój kolor i każdy z nas ma taki solowy utwór, no ale też razem staramy się w jakiś sposób to wszystko dopełniać.
Trochę swoich ludzi.
Ja trochę chcę walczyć, żeby, przyznam się szczerze, że chcę, żeby to był po prostu ogień bardziej, dżin, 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 trzy akordy, darcie mordy, ale co to
Mhm.
A ja przewalczam to, że ogień to nie tylko darcie mordy, ogień to też są emocje i wzruszenie i że widz musi dostać całą pełnię.
jest, ale Ralfik to...
Jedyna taka trasa festiwalowa, myślę, że w tej części świata, cały czas jeszcze staramy się, żeby krótko mówiąc, publiczności było więcej, więcej i więcej i żeby te bilety, znowu żebyśmy mogli ogłosić, dobra, jest sold out. Bo męskie granie na przykład dla mnie to jest moment niebywały zupełnie, kiedy ja dostaję, bo czasami tak dostaję takie wyzwania na godzinę przed koncertem, słuchaj, zrób tak, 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 albo na przykład orkiestra, orkiestr w Warszawie, 15-lecie, komentowanie filmów na bieżąco, które lecą przed poszczególnymi kawałkami. Po prostu kocham to, ale z drugiej strony wiem, że tam z tyłu gdzieś jest kilkanaście, jeżeli nie kilkadziesiąt tysięcy ludzi.
Ludzi.
Chodzi nam o to, żeby w tym roku było podobnie, żeby ludzie przyszli was zobaczyć, żeby tego posmakowali, żeby zderzyli się z tą niezwykłą zupełnie materią artystyczną. Czym dla was tak naprawdę jest widok takiej publiczności? Bo nie oszukujmy się, każdy z was się już się z tym zetknął i to nie raz. Igor?
To jest wielka inspiracja, naprawdę. I wydaje mi się, że to będziemy... Wydaje mi się, że będziemy też trochę na scenie szyć nieco emocji na bieżąco i wydaje mi się, że możemy <laughs> nawet zmienić setlistę w trakcie koncertu, <laughs> ale ja kocham ludzi, w sensie pod sceną, ja chcę ich zabrać bardzo, bardzo, bardzo chcę. Chcę, żeby coś poczuli z każdej strony, więc to jest...
To jest wszystko dla państwa. My to robimy dla...
Tylko dla mnie to nie ma znaczenia, czy to jest morze ludzi, czy to są dwie osoby.
Tak.
Naprawdę, naprawdę, naprawdę. My tu jak jesteśmy wszyscy, to tak kochamy to.
Pruć, a propos krawiectwa też, nie tylko będziemy szyć, ale będziemy też pruć tak spodnie, będą szaty, będą pękały na nas od potu.
Proszę państwa, tegoroczna Męskie Granie Orkiestra to jest najlepszy festiwal tego lata, najlepsza muzyczna rozrywka i największe święto <laughs> polskiej muzyki.
Jeszcze jest szansa, bardzo mała, żeby kupić trochę biletów.
Dorzuciliśmy specjalną pulę, bo wiedzieliśmy, że to tak się skończy.
Zapraszamy.
Natalia?
Ja chcę powiedzieć, że dla mnie jest ważne odczuwanie takie kinestetyczne muzyki. Ja jestem chyba jedyną w zespole, która nie będzie miała ucha systemu dousznego.
Bardzo ci jeszcze
Nosem będziesz słuchała?
I będę miała bardzo dużo wedge'y tych monitorów na ziemi.
po prostu, ale Natalia potrafi śpiewać na pamięć, a zawsze jest tam taki huk i energia od publiczności, że
Kosmos.
Ale chcę powiedzieć, że ja po prostu kocham czuć muzykę i czuć energię i słyszeć przestrzeń, która jest dookoła.
No wiem.
I wydaje mi się, że jeżeli ja mam ciary, to wtedy potem słyszę, że ktoś miał też ciary. Dla mnie to jest w ogóle najważniejsze. I jak jest dużo ludzi, to jest dużo małych ciarek i to jest jeszcze przyjemniejsze.
Zostaniesz zaciarana.
Dokładnie.
Błażej?
No to będzie fantastyczne, te pierwsze kilka minut do 23 i ten pochuk, ten huk, który dochodzi z publiczności, no to jest magiczne uczucie, no i cieszę się, że mogę to robić drugi raz po 40, w sile wieku, no fantastycznie.
Bo w ogóle my mamy tyle
no jesteś hot.
Ja jestem...
samo lat.
Ja powiem tak, a ja mam tyle samo co Igor.
A, no.
My jesteśmy najmłodsi.
A my najstarsi.
No więc dla ciebie jeszcze to
Ale nie widzę.
Ja młody.
wrażenie tego morza ludzi.
Dla mnie, ja proszę państwa, uwielbiam występować na scenie męskiego grania.
Słuchajcie, to jest ponad setka, wykonawców koncertów. Myślę sobie, że mamy, jak to jeden z moich mistrzów radiowych mówił, bierzemy się do rzetelnej, nikomu niepotrzebnej roboty. A później bardzo często z tego
Aha.
Pan Kaczkowski?
wychodziły jakieś audycje, <laughs> jakieś audycje, które po prostu były absolutnie transcendentalne.
Tak?
Więc tak, ja ze swojej strony powiem, że ja bardzo się cieszę, że taki, że tak powiem, arturaż artystyczny będę mógł też w jakiś sposób prezentować. Będę chciał to godnie też powiedzieć, żeby ludzie, krótko mówiąc, mieli dobre intro, jak już wy wyjdziecie i zaczniecie robić swoje porządki ze światem. Bardzo się cieszę z tego składu, że taki jest. No i słuchajcie, no to do roboty.
My z Igorem będziemy... Nie z Igorem, z Błażejem będziemy się odchudzać.
Będzie też Sisters tak ogólnie.
Dziękujemy bardzo serdecznie.
Będzie też Sisters tak ogólnie. Mam nadzieję, że jeszcze na ten temat pogadamy.
Feed lovers.
Dobra, to jeszcze słuchajcie, po zdanku przesłanie na 2025 rok artystyczne od was, od Męskie Granie Orkiestra 2025. Natalia.
Chaos jest bardzo twórczą energią.
Igor?
Bądźcie otwarci, serca i głowy miejcie.
Błażej Król?
Wszystkiego najlepszego i do zobaczenia jutro.
Ralph?
Pomimo różnic, bądźmy razem.
Amen.
Bardzo wam dziękuję.